Hejka. Sobota. Po czternastej. Można otworzyć gołąbki i browarka. O, młodo się jakieś zrywają. Jastrząb mnie już nawiedza codziennie. Chyba nic nie złapał wczoraj, chociaż sąsiad mówił, że złapał. Mi się wydawało, że na pusto. Samica odleciała. Została racą pod ogon. Widym czerwony mi wczoraj zginął młody. Ale wrócił, o dziwo. O dziwo jakoś mu się udało do wieczora. Tak się popłoszyły. Tym trochę sypniemy. Jutro, nagra- Jutro do Zgierza ogólnie jadę. Nagram wam coś jutro w gołębniku. Albo wam za parę dni w gołębniku coś nagram. Mam taką niespodziankę. Nawet kilka mi takich wyszło ciekawych ptaszków. Do trzynastej pracowałem. Obiadek się zjadło, u sąsiada już zaraz mury będą stały. Sypnę. Młode już wychodzą, spadują. A zobaczcie, dzisiaj wziąłem im, widzicie, jedno, o, u mnie to jest wyciągane. Specjalnie takie zrobiłem. Wyciągłem im jedno, bo tu rosło. Zobaczcie, jak podeptały zielonkę. I aż z korzeniami powyrywane. Sobie dziubią. Już weźmiemy. Jutro jadę po ziarno. Mam tego ziarna, ale lubię mieć, lubię mieć tonę na zapas. <laughs> Ziarno, coś tam, coś tam jeszcze. Chodźcie, macie. Mam jeszcze ziarna dużo, ale jutro się przejadę. O, i chodzą sobie po zielonce. Może im to jedno będę tak odkrywał. Tam tej gliny spadło.
Sobie też wydziubają glinę. Rąbią jak wściekłe. Tyle mi zostało. Tak, z tym kamieniem wapiennym i z tym, z tą cegłą to super, ale wymyśliłem, wiecie co? Dzisiaj pójdę, bo to najlepiej wiosną. Są, teraz pokrzywa młoda rośnie. Miałem dosypać tak, jak mówiłem. Można pokrzywy też dosypać, ale ja zrobię inaczej. O, widzicie, jak się zrywają. Ja zrobię tak, że narwę tej pokrzywy i po prostu wiertarką z mieszadłem, jak to mieszam. O, wrzucę tych małych pędów takich i niech to się wymiesza z tym sokiem. O, i zrobimy kołacza z pokrzywą. Bo kolega mówił, żebym łyżkę miodu jeszcze czy z dwie. O, są czerwone tam. O, ten kok dożył. To miał nie żyć. O, już wychodzą jakieś wiedeńskie. Coś tu pewno też jakieś wiedeńskie było gdzieś. O, młode srebrniaczki. Jest, tego chyba za tydzień nie zaszczepię. O, jest młodych. Jutro nagram co w gołębniku, a w gołębniku o, wajszwanc czarny. Ale tu były jeszcze jakieś na dachu. A do wieczora dzisiaj będą chodziły to. No, te wiedeńskie tu wychodzą. A w następnym tygodniu te otworzę. Tylko czekam, aż ten Niemiec zniesie, ale się chyba nie doczekam, bo oh, nie idą mi ręką. Jest parę takich fajnych wynalazków u mnie. O, ten chodzi. Kolega się pytał, jaki numer, bo może jego, ale się okazało, że nie jego. A jutro nagram. Fajne. One są takie młode, tak jak on, nie? Taki... O, po tej się wylęgło, kapciatej. Chyba dwa bez kuperka są. On jest taki lekko nakrapiany, widzicie? I takie same dwa młode byki. Bo to to bydle jest. No i po tym też bydle. Taki falowy. Tylko po tym ładniejsze chyba wyszły. Taki fajny kolorek. Ciekawe, co po tych wyjdzie. Są dwa młode, chyba też bez kuperka. Ładne kapciate. Zobaczymy.
Może się coś uchowa. O, leci następna pocztowa. O, widzicie jak fajta? I one mają jajka drugie. W ogóle to te pocztowe mają wszystkie jajka, nie? Tylko chodzi o to, że teraz mi zniosły zniosły mi takie wiedeńskie. Też kurde miały półkę, a zniosła mi ten. To wezmę te jajka, przełożę pod pocztowe i jest takich parę fajnych ptaszków. Macie. Jeszcze jedzcie. O, tu mogę pokazać. Małym gołębniczku. Nie pokazywałem nic dawno. Ogólnie to szukam takiego małego gołębnika, to bym pocztowych sobie tu wpuścił. O, ziarno leży. Wentylacja pootwierana, wszystkie siedzą. No największy to jest ten, nie? Widynek. I on to ładny. Zobaczcie, jaki tygrysek. Dobrze, kolego, mi mówiłeś z kawową twarz, że kawowa po czarnych. Na takim jaśniejszym dzióbku, ale to ładny będzie gołąb. Kapcie będzie miał, bo widzicie się, też tak się licho rozwijają. Jak to było zimno, to jest tylko ten, a nie, jeszcze są dwa mewki. I tu jest jeszcze mewka siedzi. No kurde, te to są normalnie do młodych to. I ten samiec i ta samica, zobaczcie. Nie można wyjąć, bo normalnie wścieklizna. O, jest falowy mewek. Zobaczcie, jak napasiony. Jeden, ale tam mam jeszcze w gołębniku. Jeden się tylko wyląkł. Jeszcze mam niespodziankę. Tu się jeszcze siedzą. I tu są jeszcze dwa. Zaraz was wam pokażę. O. Dwa mewcie. Może będą miały z kuperkami małymi. Malutkimi, ale zobaczymy, jak podrosną. Bo nieraz się tak wydaje i mam ogólnie czerwonego mewka. Pięknego, po żółtych. I też miał przy ogonku, ale już jest starszy. I już nie widać. O, tamta ma i też nie widać.
Dlatego zostawię je na razie. No mam tam parę takich ciekawostek. Bynajmniej po tych ptaszkach. Mewka polska. Też coś tam jest. O, zobaczcie tamte, jak się dobijają. No i od sąsiada wszystko leci. No i wezmę tej gliny i masz. I ten. No i, i, i co ja miałem? No, pokruszę tej cegły, wezmę jeszcze tego. Wezmę, pójdę po tą. Po tą pokrzywę i tego kamienia i, i bajka. Teraz będzie tak, podobno ma być słońce, to sobie położę i niech schnie. Super sprawa. Jedzą, naprawdę jedzą, no niesamowicie. Położę takie ciastko tak jak na górze tam, ala kołacz, to jak przychodzę z roboty, to nie ma nic. Wszystko aż wylizane z tym sokiem z kapusty. Jutro wam pokażę, to zobaczycie sobie, ocenicie, jakie są te, jaki jest kał. I nie ma co, nie ma co gadać, fajnie. Wszystko się lęgnie, widzicie. Tam dwa małe w okienku siedzą. Gnojki. O, teraz u sąsiada to da. Tam widać sobie chodzą. Żrą. O. Wszystko sobie żre. No, planuję taki gołębnik. Jakiś może taki, czy mniejszy, czy większy, nie wiem. Ja tam se wpuszczę pocztowych. A, jeszcze pokażę wam. Zobaczymy. W święta zasiałem trochę ziółek. No, trochę, no wszystko zasiałem. Czy coś wychodzi, czy nie wychodzi? Nic na razie nie widać. Jakieś tam zielone, pojedyncze. No zobaczymy, co z tego wyrośnie. Czy nadam się na ogrodnika, czy nie. O, nawet te tam podchodzą żreć. No, srebrniaczek młody wyszedł. Przeplotek. No dobra, taki krótki film. Z rynku chyba nie będę nic nagrywał, bo to nie lubię. U nas to dziwne ludzie są. Uch.
W tym Zgierzu to. No ciekawe co po tej. Na razie są małe to. No za tydzień chyba będę szczepił, bo... O, ten fajnie, skrzydełka pod ogonkiem. Zobaczycie. Pokażę jak tam co wyrosło na tej karmie, co kupiłem dla tych piskląt. Jutro coś może o tym nagram. Karma fajna. Bardzo dobrze mi się tym pasie. Uwielbiają te mutki tą karmę. Ten proszek. Macie. Ta jak tutaj podchodzi. A, ta to jest. Ma młode, to podchodzi. Dobra. Narka, miłej soboty wszystkim życzę i smacznego piwka. Trzymajcie się wszyscy, do jutra.